Witajcie, to Osti z Kości, szybka wrzutka. Dziś na stole Saltfjord od Aporta Games, czyli nowsza reinkarnacja gry Santa Maria. Tym razem no mamy tu fiordy, będziemy sobie pływać naszymi wypasionymi stateczkami i łowić rybki. Oprócz tego będziemy sobie tu rozbudowywać naszą wioskę. Będziemy mieli też magazyn, gdzie będziemy zdobywać zasoby, czy też je upgrade'ować, downgrade'ować, no po prostu zarządzać tutaj naszymi zasobami. Oprócz tego będziemy tu jeszcze rozbudowywać nasz port o kolejne rzeczy. W całej grze tak naprawdę będziemy robić jedną z trzech akcji. Ładnie tu pokazane. Będzie to akcja doboru kostek. Normalnie te kosteczki rzucamy, są dopasowane do odpowiednich wartości. Taką wartość bierzemy. Jeśli bierzemy białą kosteczkę, no to aktywujemy ją od góry do dołu. No i zaznaczając kolejne miejsca będziemy przy żółtych manewrować w naszym magazynie, przy czerwonych wykonywać akcje. Tam, gdzie zatrzymamy naszą kosteczkę, tam ona już tę akcję blokuje. Pomarańczowe działają dokładnie w ten sam sposób, ale idą z lewej na prawą. No i te pomarańczowe co rundę dochodzą nowe, więc będzie ich coraz więcej, a tak są po trzy te przeźroczyste na gracza. Oprócz tego mamy na dzień dobry jednego robotnika, później na rozwinięciu, na naszych upgrade'ach możemy zdobyć ich dodatkowo dwóch. No i takim robotnikiem jako darmową akcję możemy iść gdziekolwiek. Oczywiście ta akcja jest blokowana i znowuż sobie coś z tych akcji wykonać. No i teraz w tych akcjach co możemy zrobić? No możemy budować sobie małe budyneczki, płacąc odpowiedni koszt. Będziemy mogli dostarczać odpowiednie zasoby, no i takie cargo, taką skrzynię sobie dobierać do odpowiedniego tu portu, co będzie istotne. Będziemy mogli rozwijać się tutaj, ulepszać się w czterech torach. No i wreszcie będziemy mogli wypływać naszym statkiem i poławiać sobie rzeczy, które będziemy stawiać na nasze stateczki. Wszystko to oczywiście możemy ulepszyć, więc nasz statek z początkowych trzech pól może mieć 4. Możemy już na przykład odkrywać lepsze połowy. Możemy odkrywać po dwie płytki i jedną sobie zachować. Możemy nową płytkę zdolności sobie dokupić i tak dalej. Co najważniejsze, jeśli dojdziemy na samą górę, no to też będziemy dodatkowo punktować za te losowe tutaj płyteczki. No i w każdym razie rozwiązujemy tyle akcji, ile możemy, przerzucając sobie tutaj, przesuwając sobie te kosteczki. Kiedy już nie mamy co zrobić, no albo chcemy skończyć prędzej, to możemy przejść na emeryturkę. Aha, no i jeszcze mamy fazę, opcję B, czyli możemy zbudować duży budyneczek.
Wracając jeszcze na chwilę do budowania. Kiedy zabudujemy całą linię pionową lub poziomą, to wszystko, co było po prostu na deskach, nagle dostaniemy jako nasz bonus. W każdym razie na koniec rundy będziemy decydować, jaką finałową akcję sobie wykonamy, ale także będziemy aktywować bonusy z tych naszych skrzyni. No i tak rozgrywamy sobie 3 rundy, manewrującymi zasobami, akcjami, no po to, żeby <laughs> natrzepać jak najwięcej punktów. No gierka wygląda bardzo ładnie. Przejrzyste są te wszystkie ikonki, więc tak naprawdę nie ma tu zaglądania co chwilę do instrukcji. Fajnie jest właśnie rozwiązane zarządzanie tymi kosteczkami, więc nie mamy tu miliona jakichś żetonów, które wymieniamy, tylko po prostu przerzucamy sobie odpowiednio kosteczki po naszym magazynie. No i wreszcie budowanie swojej wioski, aktywowanie tych kostek, no bo wiadomo, że jak tu zakończę sobie, zblokuję, no to już kostką na przykład z lewej strony nie wjadę, więc też musimy tu odpowiednio zarządzać. Także jeśli lubicie euraski, nie za trudne euraski, świetnie wyglądające i o fajnej tematyce, no to Saltfjord spróbujcie, bo naprawdę warto. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.